Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym odcinku z serii Od Zera do Silvera. Nadajemy naszej serii coraz większe tempo. Coraz częściej są odcinki, no i są co dwa mecze w każdym filmie. Dajcie znać, jak do tej pory wam się to ogląda, czy jesteście zadowoleni. Wiadomo, że przez to każdy meczek jest troszeczkę krótszy, trochę więcej rund wycinam. No ale jakby coś za coś, nie? Mam do zrobienia łącznie 90 winów, po 10 na każdej z 9 map, więc żeby ta seria kiedyś się skończyła i żeby to doszło do skutku, no to musimy tych winków trochę nabić. Dlatego tak, a nie inaczej postanowiłem to prowadzić. No to co, wchodzimy dalej? Wszyscy pobiegli bananem, zupełnie, <laughs> zupełnie nic się nie wydarzyło. Nie, nawet nie zobaczyłem przeciwnika. Żeby mi tu z mida nie wyskoczyli nagle. Ale rzeźnia. No właśnie, green! Wiedziałem, że się trochę spali kolega. Jest jeszcze jeden? Nie ma drugiego. Był tutaj! Ej! Gdzie on się schował przy tym moim mołotowie? Albo tu w samym rogu, albo tu gdzieś, ale nie, ja już myślałem, że mi nie wyskoczy, że się wrócił dalej na BS. 100 w 6, 100 w 7 zadałem im. Czyli coś tam się palili. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Uuu, takie szyszeczki lubię. Idealnie się wycofywał i dostał moim granatem. Czy będzie tu ktoś jeszcze? I'm on B. B, clear. Widzieliście? Dwa fragi granatem w jednej rundzie. Ten tutaj wszedł mojego mołotowa i się spalił. Wcześniej nejdzik wpadł. I elegancko, tak można się bawić. Pięknie. Chyba zasmokował tą stronę. Jak mi ładnie odsłonił kawałeczek smoka, ej! U! To było tak śmieszne. Mój w ogóle sfailował ten granat. Więc <laughs> o, więc ten cetek miał szansę to przeżyć, ale oni znowu tak grali, że...
Good job, Mervo.
Thank you. Oni znowu grali tak, że we dwóch jakoś bardzo blisko siebie w jednym miejscu. Co tu jest za strzelanina? Co tu się wyrabia?
Ojku, przeszedł. Green, kill, kill, kill. A, zielony czekał. Aż on przeładuje. Dobra. Ale go dobił, nie mam asysty nawet. Ciekawa, strasznie ciekawa runda, śmieszna była. <laughs>
Okay, go away.
To be.
Go away.
No, a drugi chyba to CD zdążył uciec, co? Tak mi się wydawało, tutaj z jakimś PM-em biegał. Nie wiem, czy z Makiem, czy z MP7. Mervo, dociągnij to full auto w końcu!
Very nice.
Nie może tak być. Z MP7, dobrze. O! Słuchajcie, ten się wkurzył i zabił swojego na respie od razu. Dostał bana, ale ten, którego zabił, ma 0 obrażeń przez 8 rund, więc w sumie się trochę nie dziwię, że się zdenerwował. Czy to nie jest wytłumaczenie zabijanie swoich w ten sposób? No ale mimo wszystko jakby jestem w stanie zrozumieć powód, dla którego dokonał takiego, a nie innego zagrania. I ostatni na B, last B. No to już teraz gramy 5 na 4 do końca, więc powinien być łatwy meczyk, nie? No nie, dostałem rykoszetem, jak nie we mnie celowali, ale napaliłem się, żeby zdobyć ostatniego fraga też, nie? To jest meczyk, w którym już trzeba puszować mocno, żeby ich pogrążyć bardziej.
Ace.
Ha, ziomek stoi z granatem w ręku. Ale w sumie cały czas po cichu szedłem, więc mógł się mnie nie spodziewać. Widzicie, już teraz każdy z nas wchodzi jak do siebie. Wszyscy sobie gramy teraz AWP praktycznie w ostatniej rundzie? Czemu aż tak? No okej, spalił go dzięki mojemu granatowi. Tutaj mam drugą asystę. Już myślałem, że będzie kolejna asysta. No strzeliłem, ale byłem później. Long last. No i mamy to. 11-1 dla nas. Jeden z najłatwiejszych moich meczów ostatnio. <laughs> Ewidentnie w tej serii. Moich dojechali po prostu na midzie.
B is clear.
Co za runda. Ostatni jest gdzieś na drugim midzie, tak? No i dobra, ja go dojadę. I mamy to. 4 w jednym zabrałem. Cóż za ważny hit. <laughs>
Go, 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 go.
Nie ma ich tu? No dobra, trzeba dojechać, bo zaraz nie będzie kogo zabijać. Jak jeszcze chwilę poczekam. Tu trzeba szybko fragować, zdobywać obrażenia, punkty i wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> No meczek na pewno bez historii. 13-2 dla nas. Mój wynik 19-7, szybko poszło. U nich jeden gościu przez cały mecz zrobił 10 obrażeń. No to lecimy z drugim meczem. Wylosował się Vertigo. O, zaatakowali się tam. Ciekawe, czy mój granat w czymś pomógł? A, chyba nie. Moi po prostu wchodzą jak do siebie. Be clear. Gdzie oni są wszyscy? Co jest? Dobra. I ostatni jest tu gdzieś. Nice, ale już myślałem, że zginę, bo takiego heada nagle dostałem, jak tylko na chwilę się wychyliłem. Patrzę już, 24 HP. Wszystko mi zabrali. A, 3 w jednym mój granacik zabrał. Okej. No, czy mój buścik pomoże? Jump! Jest. Uuu. Chciałem mu pomóc, a on oberwał. Ile ich tu jest obok? Co jest grane? Jeszcze ktoś? Dajcie jakąś broń lepszą. Ale się akurat spojrzałem na tego flesza. Dobra, niech się sytuacja troszeczkę uspokoi, bo jest mega zamieszanie. Wziąłem kałacha, podniosłem bombę. Pięknie. Ciekawe, czy on tam dalej będzie siedział w tym CT? Okej, tu jest ktoś na schodach. One beside. A clear.
Last B player, yeah.
Dobra, zaplantujemy sobie jakoś tak na środku, żeby nie było.
Smoking door. He's slow, I think.
Czy on już minął mnie? CT? Nie, nie minął.
He's slow, I think.
Okej. Zostałem sam, było niebezpiecznie.
I give kill to you, my friend.
Easy, easy, easy. What?
Drop. Drop weapon. Thank you.
No problem, my friend. Oj, oj, oj. Ilu ich tu jest? Ace! Leć na Ace'a, ziomek. Ace, nice! Elegancko, ej. Dobry mam team, nie? Chyba będzie drugi łatwy meczek, tak jak poprzedni. Idę razem z żółtym. Puszuję. Wchodzę na BS.
Mervo, this is you on the profile picture.
A ich tu nie ma w ogóle. Gdzie oni są? Tu już?
Mervo,
What?
is it you on profile picture?
Yes, it's me.
What?
Yes.
You look very handsome, my friend.
Thank you. Pochwalili mnie za profilowe. Gdzie on jest? Ale zamieszanie. Dobra, trafiłem przez czterem osobom już zabrałem obrażenia. Dobra, spróbujemy powtórzyć zagranie. O, szybko, bo mnie spali. Dobra, uciekłem. On już tu wychylił. Właśnie. Cwaniaczek. Oślepiony byłem, mnie zabił! No nie, nawet nie wiedział, czy mnie zabił, strzelał dalej. Ale głupio. Ja uznałem, że w ogóle rzuciłem tego flesza nie tak, jak chciałem. He's low, orange. Jest, jest, green, jest.
Sorry.
Szkoda, no. Moi są w ogóle wszyscy na midzie. Więc nie mamy przejętego żadnego obszaru mapy. Ja bym chciał tutaj jakiegoś fraga, o, wyczaić.
Oh my god, this guy is so good.
Czy tu ktoś był za tym B, czy mi się wydawało? Jest.
Oh! Oh, knife!
Jest! <laughs> Dobrze mi się wydawało, że on mi tam mignął na chwilę.
Oh my god, can you get the knife, please?
Dobra, muszę powoli wychylać. Ole fart, 10 hapsów mam. Oni zobaczą bombę, więc będą rotować. Let's go B. Uff! No dwa razy fart taki w jednej rundzie to aż trochę za dużo. Help me, I'm low. Chyba jest to czysto, co? Ja nie jestem pewien, czy mi zaraz z pleców nie przyjdzie, więc zaplantuję w ten sposób. Chciałem spuszować, no już wygrywamy, mam mnóstwo pieniędzy. T-spawn maybe? No i pięknie. Przynajmniej dzięki mnie wiedzieli, gdzie on jest. Ale zamieszanie jest w tym meczu ogromne. 7 pocisków tylko. Przeładuję sobie. Ty, a bo my nie mamy bomby w ogóle. Bomba jest... Green is AFK or what?
Przeżył to. A ja się boję, bo mam 20 hapsów. Jeden losowy strzał z shotguna i mnie nie będzie. One City. Mam asystę na nim, dobra. Zaraz będę sam, coś czuję. Where is he?
He's here.
Ping. Co oni sobie graffiti tam rysują? No nie mam wiele czasu.
Bro, just run. He's not there.
Molly when you play.
He's not on A. He's on A.
Nice.
Zdążyłem. W ostatnim momencie. Mogłem się nie wychylać, ale myślałem, że mam jeszcze odrobinę więcej czasu i sobie rzucę smoka i będę się mógł gdzieś tam lepiej ustawić. Nie myślałem, że on już jest tak blisko. Szkoda, co? Idę mu pomóc, z kim się tu strzela. O, ale poradził sobie, dobra.
Oh, they are A, they are B, I mean.
B.
Okej, lecę szybko, bomba jest na B. Bombi. Pewnie już zdążą zaplantować. Ale przynajmniej nie przemieścili się tu nigdzie dalej do CT. A, myślałem, że pomarańczowy pójdzie naokoło. Dobra, trudno.
One side.
A skubany, no.
He's legitimately hacking that guy.
Co ja takie buły nagle teraz dostaję pod koniec meczu? No nic nie mogę zrobić, no. Drop me. Drop me.
Yellow.
Drop me, please. What's your problem, yellow? Poprosiłem mój team, żeby mi dropnęli. Przyszli i mnie zabili.
Fuck you, I hate Polish.
O, powiedział, że nie cierpi Polaków. Nieźle, co?
Polish vodka, man. Only thing is vodka, vodka.
Co to jest za gość? Denmark. Jakiś Duńczyk. Na początku byli tacy mili? Nagle coś takiego? Dostali obaj za griefing zgłoszenie. Mam nadzieję, że to coś da. Ciekawe, co? Że na zwykłym matchmakingu ludzie się zabijają po tym, jak poprosisz o drop. Ha! Nieprawdopodobne. Szczególnie, że oni mieli po 10 tysięcy 7, ja miałem 3 akurat wcześniej wrzucałem broń i nie mieli problemu z proszeniem o to, nie? A i te klasyczne matchmakingi na niskich rangach.
Fuck you, purple.
What's your problem, dude?
Fuck out. Green? Yeah, what is green's problem? I don't know.
Już bym zginął od razu? Last mid. Dobra, jestem mega obity, ale już. Prawie mnie zabił żółty znowu. Widzę, że celował. O, udało im się! Kolejny z teamu mnie zabija nagle.
Bro, not cool.
Nie mam zielonego pojęcia, o co im chodzi.
Nice.
Why do you kill me all?
Shut the up, nigga.
Are you black?
O, ktoś się zabił w przeciwnym teamie. Nie wiem, co to są za mecze, słuchajcie. O, ktoś z nami idzie. Jak nie jakieś trolle, to na mnie wbiegają i walą mi heada. Już chcę skończyć ten mecz jak najszybciej. Nie pamiętajmy o takich meczach, społeczność CS-a bywa dziwna, także <laughs> dzięki wszystkim za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!